Panowie, jest sprawa do nakręcenia. Wezwałam was tutaj, bo nasza organizacja potrzebuje nowego wizerunku. Lepszego. Najlepszego.
Siara nas wynajął. Dyrektor z innego liceum.
Dam wam 5 razy tyle, co on. Ale jest warunek. Do piątku muszę zobaczyć cały materiał.
To mi strasznie komplikuje plany. Piątek jest za... A do której najpóźniej?
O 7:00 gram w golfa, więc powiedzmy o 8:00 przed śniadaniem.
Może być ciężko, ale da się zrobić.
So far away. You pull me harder.